Witam serdecznie. dwudziestego pierwszego lipca. Słuchajcie, już jest, nie wiem, już po dziewiętnastej grubo, nie mam zegarka. Ale nie, w lesie jest tak ciemno. Teraz tego kamera nie oddaje. Nie wiem, jak ja zbieram te grzyby, ale zobaczcie na to. Tu jest jeden, jeszcze jakiś ślimak, proszę bardzo. Taki prawdziweczek. Zobaczcie tutaj. Podniesiona górka, delikatnie. Proszę bardzo. Mamy już dwa. Proszę bardzo. Mamy już trzy. Rozejrzyjmy się. Proszę bardzo. Czy tutaj też? No oczywiście. Proszę. Rozejrzyjmy się dalej. Może jeszcze coś znajdę. Pozdrawiam gorąco.